Cześć, ja jestem Yuno i chciałabym Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na odcinek trzeci z serii Zagrajmy w Lucius. Bądź tak bardziej po angielsku Lucius. Jak kto woli.
You again.
Mm. Hmm.
Did you remember to brush your teeth?
Dobra, może pójdziemy umyć te zęby, a przy okazji... Hmm. Kolejne osiągnięcie. A przy okazji może on się obudzi, nie wiem w sumie. Mm. No i przepraszam, jak ja mam umyć zęby, co, Lucius? Hmm. Nie mam pojęcia w sumie. No, jak ja mam go obudzić? Hmm. No, tu jest ta lista zadań. Eee... Nie wiem, a mogę podnieść to? Chyba nie. A mogę cokolwiek podnieść i wypuścić, albo jakoś coś? Zaraz sprawdźmy może mm, sterowanie. Mm, nie ma w opcjach tego nigdzie? Ojejku. Hmm. Nie no, naprawdę nie wiem, co ja mam tutaj niby zrobić. Trzymajcie mnie, no. Że spłuczkę naciśniemy i to go obudzi, nie? E, zabierzmy mu wszystkie klucze. E, też nie. Hmm. A może coś tutaj mamy zrobić? Albo ewentualnie... Tu? Nie? <laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę, ziomeczki. Hmm. Szkoda, że nigdzie nie ma podpowiedzi w tym dzienniku. Hmm. Na temat tego, co mamy właściwie zrobić um, i w ogóle. Spróbuję tą filiżankę zbić koło niego. Może to go obudzi.
Nie? Oj. Mogę odkręcić coś, albo nie wiem. Yy, zaraz, zaraz, to było jakieś takie... Mm, taka ręka tutaj była. Aha, no tak, odnosząca się do szuflady oczywiście. Będziemy bawić się światłem. Nic? Dobra, to wiecie co? Yy, popróbuję tutaj wszystkiego bez was i wrócę do was, jak na coś wpadnę. Okej, jestem z powrotem. No i przypomniało mi się, że przecież yy, właśnie dostaliśmy wcześniej, znaczy mogliśmy podnieść ołówek i po prostu przyszło mi do głowy, że pewnie ołówkiem można coś wpisać. Ale ja jestem sprytna, co nie? No, ciekawe kiedy on podejdzie i zobaczy ten wpis. <laughs> Tak, ja chcę koniecznie popatrzeć sobie, jak on będzie ten fortepian naprawiał.
Did you remember to brush your teeth? Don't make me remind you.
Tak, tak, fajnie. Nawet nie wiem, gdzie i jak niby u-, mam umyć te zęby, ale dobra, tam szczegół. Pewnie gdzieś na górze, ale to tam się zobaczy. Boże, przecież ten koleś ledwo idzie. Jak on w tym domu niby ma cokolwiek naprawiać? Spec cały od wszystkiego, naprawdę. No, postoimy sobie gdzieś w odległości paru metrów. Yy... No, coś czuję, że to będzie ładna śmierć. Mamy jakiś wpis. Zobaczmy. Mm, ale co ja mam teraz zrobić? Mm. Mam nadzieję, że się udało. Chyba tak, bo filmik nam się włączył. <laughs> Uła. Ale mu rozkwasiło czaszkę.
Podoba mi się ta gra. No i znowu znikamy w pentagramie.
Go away, Lucius.
I hate to tell you this, Mister Wagner, but it seems your handyman was drunk as a skunk.
Wagner? Hmm.
He was an accident waiting to happen.
I was going to fire him after the other incidents, but I just didn't have the heart. It's hard enough to keep the staff here with recent events.
You can't blame yourself. This might be the worst case of professional neglect I've ever come across. While this might explain the gas leak, it still doesn't explain the death in the walk-in cooler. The autopsy on the maid was inconclusive, but we're still working on the theory she had a poor heart or circulation problems and fainted.
Nie wiem, czemu ich nazwisko skojarzyło mi się z tym Wagnerem, tam mm, niemieckim, nie wiem, o matko. Zaraz pewnie strzelę faila, bo jest trzecia w nocy. Kompozytorem czy kimś, kto pisał te takie... Um, dobra, nieważne. Posprzątajmy troszeczkę w pokoju. Mm. I spróbujmy jakoś umyć zaraz te zęby, bo nie chcę, żeby wpadli na pomysł, że to Lucius jest jednak złym dzieckiem i może stać za tym wszystkim. O Jezu, czy naprawdę ja będę musiała te klocki sprzątać za każdym razem, po każdym zabójstwie? Nie no, Lucius grze- grzeczne dziecko, od czasu do czasu sobie kogoś zabije, później idzie sprzątać klocki w pokoju. Powiem, że brzydki ma pokój, taki jakiś... Mm, w sumie nic ciekawego tutaj nie ma nawet. O, piłkę jeszcze schowajmy, czemuż by nie. Mm. Tak. O wiele lepiej. No i jak tam nasze obowiązki? Umyć zęby. Tylko jak ja mam tego dokonać, co? Gdzieś tu może jest na górze łazienka? No, gdzieś tam jest. Pójdziemy sobie jakoś w jej kierunku. Mm, zacięłam się między... Hmm, wyjście na balkon. No, no, całkiem ładne widoki, nie powiem. Mm. Dziwna kolorystyka.
Did you know Jed is in the house? You should say hi to him.
Fajnie. Mm, czyżby Jed był naszą kolejną ofiarą? Co tutaj jest? Schody na dół. Czy ja chcę iść tutaj?
Did you?
Chyba nie. Hmm.
Hey, I'm working here. This is not for children.
O, łazienka. E, czy uda mi się umyć tutaj zęby? Kran, no fajnie. A masz tutaj, Lucjuszu, jakieś szczoteczki albo coś? Czy tu jest krzyż w łazience gdzieś? Jest! Mm, Lucius. O, tak od razu. O wiele lepiej. Mm, jak ja mam umyć zęby niby? Nie sądziłam, że na czymś... A, że na czymś takim się przyda, że... Hm. Okej, idziemy. Mm, już nie pamiętam, gdzie ona mówiła, że jest ten jet, ale idziemy gdzieś tam. Mapa. Chyba idziemy nawet w dobrym kierunku. Mm, do schodów w dół. Ale naprawdę ogromną tą willę mają. Łatwo się w niej zgubić. Nie chciałabym w takim domu mieszkać. Z moim szczęściem musiałabym poruszać się z mapą po własnym domu. A to nie byłoby za fajne, naprawdę. O, zobaczcie, jak ogrodzili ten fortepian. Ale posprzątali zwłoki, no wiadomo raczej, prawda? Eee, jednak mam iść na górę? Okej. Jak tam sobie życzycie. Czyli jednak na górę. Mm, gdzie jest tu krzyż na tych schodach? Nie mam pojęcia. A, czyli mamy iść do tych drugich schodów, jeszcze bardziej na górę. Nie, tutaj nie ma schodów. Mój Boże, trochę mi to zajmie, na pewno nawet. Mm, zaraz, wydaje mi się, że... No właśnie, że to mnie prowadzi tutaj. E, a co mamy właściwie w naszym... W naszym dzienniku nie mamy nic. E, serio, nie rozumiem tego. Dobra, gdzieś chyba na dole powinien być ten jet cały. Gdzieś tam może? Hm, ktoś nam zamknął drzwi przed nosem. Może nam coś matka powie.
To start doing chores around the house. Take the garbage out, for instance.
Serio? Wynosić śmieci? Nie, dzięki. Ale gdzie może być um, ten koleś? Ej, no serio będę się aż tak gubić? Zaraz, wróćmy do tej e, sprzątaczki. Ona była gdzieś na górze i ona nam mówiła, gdzie on jest. Tylko ja oczywiście mm, nie słuchałam tak jak trzeba. Co jest ogromnym błędem w grach i powinnam naprawdę zacząć przykładać się do czytania dialogów i tego, co inni nam mówią w grach. Mogę tu wejść? Mogę. Tylko czy tutaj znajdę coś interesującego mnie? O, tu jest mój pokój. A tutaj? Okej, co nam powiesz? Ej.
Did you know Jed is in the house? You should say hi to him.
Ale gdzie on jest? No.
Hello, Lucius. Hello, Lucius.
No fajnie, fajnie, ale gdzie on jest?
Hello, Lucius.
Gdzie ja mam tego Jeda znaleźć? Nie no, ta cała Jovita już mnie zaczyna naprawdę wkurzać. Już nie mogę się doczekać, kiedy ją zabiję. Ehm, mapa. Nie, ona mi naprawdę nic nie daje zupełnie. Ale on chyba powinien być gdzieś na dole. To by miało sens jakiś. Dobra, więc idziemy na dół. I co mapa nam teraz powie? Spróbujmy gdzieś tutaj się dostać. Nie wiem, czy to w sumie jest dobry pomysł, ale zobaczymy. Wow, naprawdę ten dom wydaje się coraz większy. I zaczynam się nieźle gubić już troszeczkę. Nie wiem, gdzie ten jet może być, no. Jest jakaś pralnia. Może ona nam coś o nim powie.
He just comes here once a week and gets paid twice my salary. What's so special about cutting up pigs?
Yy...
I'm sure I could do that.
Nie wiem, czemu ona mówi mi o takich rzeczach. Przecież Lucius jest tylko dzieckiem. Hm.
Hello, young master.
Alistair, ale z nim nie chcę gadać. Nie wiem, no gdzie jest nasza kolejna ofiara, powiedzcie mi. Schody prowadzą nas na górę, fajnie. No i co? Co to jest? Nie wiem, jakaś ta mapa jest nieczytelna zupełnie. Czy oni nam oznaczają tu jakieś postacie? Mm.
Hmm. Nie wiem, oszczędzę wam błądzenia tutaj i wracam już jak na coś natrafię, nie wiem. Albo coś wymyślę ciekawego. Ym, no, zobaczcie, chyba tutaj na kogoś trafiłam. Chyba nawet na Jeda. Zaraz z nim sobie pogadamy.
Hello, Lucius. You know you shouldn't be here.
Zobaczmy. Ym. E, tylko jak ja mam to niby zrobić, co? A, czekajcie, mam nawet taki fajny pomysł na to, co mogę zrobić.
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer.
Mhm.
They're not too heavy.
O mój Boże, jakieś mózgi tam sobie w tym pudełku leżą. Mm. Zaraz co on do nas gadał? Nawet nie wiem.
Hey.
Tak, wiem, znowu nie czytałam.
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer. They're not too heavy.
Jakie pudła? Yy, że te, czy co, przepraszam, bo nie mam pojęcia w sumie. Nie no, to jest chłodnia przecież. To jakie pudła? O co mu chodzi? Może w kuchni są jakieś? Nie no, jakieś widzę, ale czy, czy to te? Chyba nie. Hmm.
I don't have time to play with you, lad.
Fajnie, fajnie. Mm. Nie mam pojęcia, czy ja coś mogę w ogóle zrobić oprócz łażenia tutaj?
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer. They're not too heavy.
Hmm. Może do tej tam w kuchni takiej chłodni. W sumie to by miało jakiś sens. A, proszę bardzo. Hmm, coś nam się zapisało, ale nie mam pojęcia co. Naprawdę, teraz z myśleniem u mnie jest kiepsko wręcz. O to chodziło? Bo nie mam pojęcia.
Hey.
No co?
Nie wiem. To mam... Um, chyba znowu opuszczę was na moment, więc zaraz wracam. Wiecie co, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. Kręcę się z tymi pudłami i dochodzę do wniosku, że jedyne, co mogę zrobić, to coś z tym. A, ktoś może mnie zobaczyć. Okej. Czyli po prostu chodziło o coś takiego, no nie do wiary.
What the hell? Why'd that damn lamp explode? How can I use a saw now if I can't see nothing?
No i co? Mam coś zrobić?
Hey, Lucius, come and find me some new lamps, will you? I need to keep working here.
Mm. Ej, zaraz, czy ja mm, jakiejś żarówki nie miałam ze sobą? E, mm, właśnie, mam żarówkę przecież. E, proszę bardzo. I co teraz? A, okej. Hm. Wdrapał się na piłę, serio? Mogę coś z tym zrobić? Yy. Zaraz, zaraz. O, aha.
Come on. Why isn't this going?
<laughs> Okej.
Lefty loosey, righty tighty.
No, powiem, całkiem przyjemna ta gra jest. Dlatego zapamiętajcie, nigdy nie stawajcie tak bezmyślnie na pile. Nigdy. Uuu, ale ładnie go przecięło. No i znowu kolejne osiągnięcie. Seryjny morderca. No, całkiem nieźle jak na sześciolatka.
This situation is ridiculous, Mister Wagner, and I'm holding off the Bureau from launching an inquiry. I'm posting a deputy at the house. It's more for your own protection.
I wish I could explain these as more than accidents, but I can't think of a motive. I can't imagine how anyone could have gotten away with this.
We'll get to the bottom of it. Just consider this house on lockdown until something comes up. It wasn't a pretty sight. Heads sawn in half and blood everywhere. These freak accidents were keeping me up at night. Four deaths in four months, all apparent accidents. But I had my doubts. I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation. At this point, I was only sure about one thing. It was not going to end here.
I was right about that. Another month went by when we got the call to go back to the house, but this time it was different. This time it was murder.
No, kolejny dzień, kolejny miesiąc chyba nawet. No i kolejne morderstwa przed nami. Mm, no, ale myślę, że tutaj na razie zakończę, więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki, a na razie cześć wszystkim!